Raz, dwa.
Pana chciałbym kupić drzwi.
Drzwi? Tutaj?
To sklep z drzwiami, tak?
Tak, ale dlaczego pan pyta?
Bo pan tak dziwno zdziwił się tutaj drzwi.
Nie cholera, bo jeszcze tydzień temu pracowałem w rzeźni, nie? No nie mogę się przestawić. Dobra, ale już słucham.
Chciałem kupić drzwi. Poproszę drzwi. Są drzwi?
A jak pan tu wszedł?
Przez drzwi.
Drzwi?
Są. To bym wziął.
Jakie?
Takie, żeby się otwierały, zamykały. Takie sobie wymarzyłem. Są takie?
Chwileczkę, przecież się nie rozdwoję. Tak są. Wyjściowe?
Takie wejściowo-wyjściowe. Żeby to w dwie strony działało. Żeby można było wejść i wyjść.
Tada. Wyposażone w specjalny system w tej i we w te.
Tak, tak, z tym systemem koniecznie, tak, tak. A to są takie?
Są. I powiem panu, tu ciekawostka, innych nie mam. Dobra, to teraz uwaga. Do czego te drzwi właściwie mają być? Do domu, do rzeźni, do pokoju, do takiego pomieszczenia, gdzie się obiera cielaki, czy do takiej wrzątkowni, gdzie się zdziera szczecinę i macza ogony w takich rynnach?
Do pokoju! Do pokoju! Poproszę takie drzwi, żeby się otwierały, zamykały. Wejściowo-wyjściowe, do pokoju.
Pokój duży czy mały?
18 metrów.
A, to już sporo.
Proszę pana, poproszę takie drzwi, dokładnie do pokoju 18 metrów. Bo rozumiem, że im większy pokój, tym większe drzwi, tak?
Nie, to akurat nie ma znaczenia.
To co się pan pyta?
A byłem ciekaw, ile cielaków można by jednocześnie rozbierać w tym pokoju. 18 metrów, no to można się już pobawić. Dobrze, czyli co? Wszystko wiemy.
Mamy, tak?
W takim razie, a nie, chwileczkę.
Tak, tak.
Te drzwi mają być prawe czy lewe?
A co to znaczy, że są prawe czy lewe drzwi?
A co to znaczy, że jest prawe czy lewe oko? Tak już jest i tak będzie. Człowiek się z tym rodzi, z tym się nie dyskutuje.
A mógł pan jakieś pomocnicze pytanie zadać?
No nie wiem. Woli pan przechodzić przez prawe czy przez lewe drzwi?
Tak.
Ale co tak? Jak te drzwi mają się otwierać? Na prawo czy na lewo?
No ścież!
Ale na prawo moścież czy na lewo moścież?
No aż tak dobrze nie wiem, o co chodzi.
Cholera jasna, no. W życiu było wszystko proste. Świnia, prąd, pss. Obróciła się na prawo czy na lewo? No kogo to interesuje? Dobra. Inaczej. Pan woli przechodzić przez... No. Uwaga, jak pan stoi przed drzwiami, to po której stronie ma pan klamkę?
Tak. To zależy, po której stronie drzwi stoję.
W pokoju przed wyjściem, w korytarzu, przodem do pokoju, tyłem do wyjścia.
Pan przez te drzwi będzie częściej wchodził czy wychodził?
Bym chciał tak mniej więcej po pół rozłożyć.
No ale jak panu te drzwi przywiozą, to pierwsze co pan zrobi, pan przez te drzwi wejdzie czy wyjdzie?
Wychodzę!
Wychodzi!
Wychodzę! Ładna pogoda, nie będę się kisił w pokoju.
No tak, co pan będzie robić z martwymi cielakami w jednym pokoju? Dobra, to teraz uwaga. Niech pan zamknie oczy i sobie wyobrazi.
Tak. Tak.
Stoi pan przed drzwiami, chce pan wyjść.
Tak. Tak.
Za panem leży 6, nie, 7 martwych cielaczków. I teraz uwaga, po której stronie ma pan klamkę?
Po prawej. Nie, po lewej.
To po prawej czy po lewej?
A nie wiem.
Dlaczego?
Bo klamki nie widzę.
Bo pan oczy zamknął!
Bo pan kazał zamknąć oczy.
Wyobraźni, no!
Dobra, widzę. Po lewej.
Na pewno?
Na 100% po lewej.
Pokaż mi to jeszcze raz. To jest prawa ręka.
Cześć, prawa. A, bo jeszcze ta jest. No tak. Cholera jasna, prawa, lewa, prawa, lewa. Zawsze mi się myli. Inne mi się nie mylą. W sumie podobne.
Panu się myli, co ma powiedzieć świnia? Ma jeszcze przednie i tylne. Jak świnia kupuje drzwi, to musi być dopiero cyrk.
Ma pan jakiś fachowy sposób, jak odróżnić prawa, lewa?
Mam. Prawa ręka to jest ta, jak się śpi na brzuchu, to od okna.
Ale ja w nogach śpię.
Ale po nogach też można rozpoznać. Prawa ręka zwisa bezwładnie nad prawą wyprostowaną nogą, a prawa noga to jest ta, gdzie jest duży palec z lewej strony. Cholera, w butach gówno widać.
To inaczej, inaczej, inaczej.
Inaczej. Prawa ręka to jest ta, którą się pisze.
A tak.
Pisze pan prawą ręką.
A tak.
Chyba że jest pan mańkutem.
Nie.
To wtedy pisze pan lewą.
Nie.
Pan nie jest mańkutem, więc którą pan pisze?
Nie. To. Nie, bo nie jestem mańkutem, wszystko prawą, tylko piszę lewą. Zresztą prawą. Nawet czytam prawą.
Jak pan czyta prawą?
No bo ja jestem tłumaczem. Jak tłumaczę z języka niemieckiego, to prawą ręką czytam niemieckie słowo, lewą polskie, prawo niemieckie, lewo polskie, prawo niemieckie, lewo polskie. Chyba że odwrotnie tłumaczę.
Nie, nie. Stop, chwileczkę. Panie, stop, bo zaraz mnie szlag trafi, albo pana trafi, albo ja pana trafię. Jakie pan w końcu te drzwi?
Ale ja nie wiem.
Prawe czy lewe?
Ale nie wiem.
Prawe czy lewe?
Prawe.
No to jakie w końcu?
Czy lewe? Ale ja nie wiem.
Prawe czy lewe? Prawe czy lewe? Jakie? Prawe czy lewe?
Obrotowe!
Prawoskrętne czy lewoskrętne?